Powiem wam, w piątek zewangelizowałam dziewięć osób pod Złotymi Tarasami i to nie koniec. W ogóle w nocy zaczęły się telefony i kolejne osoby ze znajomych tej grupy, bo tam w większości była to grupa młodych ludzi, zaczynali się, ja się modliłam w ten sposób, Boże, niech oni się ustawiają w kolejce. Oni się zaczynali ustawiać w kolejce, jeden po drugim i powiem wam, ja już nie wiem ile osób, ale sporo tych osób do mnie dzwoniło. Ja siedziałam północy i przyprowadzałam ludzi do Jezusa. W ogóle zapraszam ich tutaj do tego kościoła, no ale jak to będzie, to nie wiem. W każdym razie ja też jeszcze poprosiłam Boga o to, żeby pokazał mi wyraźnie chociaż jedną moją cechę. I odebrałam to, że mam jakiś dar do młodzieży w ogóle. Ja w ogóle, jak patrzyłam na Tomka Muracha, który, który robił to właśnie tak notorycznie wśród młodzieży, to sobie pomyślałam, Boże, ja to w ogóle się do tego nie nadaję. Ja tak jakoś tak, nie wiem, sami faceci do mnie podchodzili, tacy bardziej z marginesu. <laughs> A teraz po prostu się odważyłam, wystarczyło się odważyć, podejść do grupy i oni lgną do człowieka, oni szukają tego Boga. W ogóle było tak, jak to Nina powiedziała, tak miękko w ten piątek, że Jezu, naprawdę, jakby to pociągnąć dłużej, to by tam jeszcze więcej osób przyszło. I to jest moje właśnie. Bóg mi przydaje dzieci, tak? Ja w ogóle zobaczyłam to. Jeszcze kiedy się pomodliłam, kiedy gdzieś mi przemkło przez głowę dzisiaj przy, podczas nabożeństwa ta sytuacja, to Bóg mi pokazał trenera, który prowadzi konia na lonży dookoła. I usłyszałam, że to w ogóle, że ten trener w ogóle nie musi układać tego konia z jakąś nadludzką siłą, nie musi go często nawet ujeżdżać. Jest między nimi takie połączenie przez tą lonżę, że ten koń w ogóle łapie, o co chodzi i się układa pod tego trenera. Wszystko.